Widzowie, jesteśmy na brookhaven R P. Tak jest, jesteśmy na brookhaven R P, ale nie jestem na swoim głównym koncie, ponieważ zauważyłem, że są na serwerze moim moi widzowie, więc dzisiaj będziemy sprawdzali. Wbiłem na chwilę z mojego konta, żeby zaciekawić, że coś się będzie działo, żeby zostali, ale wbiłem teraz na drugie konto. E, Mendi jest offline, Google Norel, sprawdziłem na swoim drugim telefonie. Wyszło na to, że sprawdzili, że jestem offline, tak, jestem offline, bo jestem na drugim koncie, więc no na razie tutaj nie wiem, czy ktoś wchodzi, czy nie. Oni się bawią w jakąś rodzinę, ale widzowie, chciałem wam też od razu powiedzieć drugą rzecz, ponieważ w pewnym sensie jest to koniec. Czego koniec? Koniec tego, ponieważ zaczynam drugi kanał i już będą wlatywały na drugi kanał odcinki. Kanał będzie w nazwie, w tytule, bo jest to koniec yy, Robloxa tylko na jednym kanale. Teraz będzie startował drugi kanał, będzie się nazywał Mendik. Tak jest, Mendik. Mendi i Zyka, Mendik, będzie Mendik. Yy, ciekawy myślę. Napiszcie, czy ciekawa nazwa, czy nie ciekawa nazwa. I będzie tam Steal a Brainrot, Grow a Garden, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Będziemy grali w różne gry. Zobaczymy, co będzie wam się podobało. Tam będzie wszystko grane, więc mam nadzieję, że będziecie oglądać yy, i subskrybować. Tak? No, ja wam dam linkacza, więc tam pojawi się już jutro pierwszy odcinek z Steal a Brainrot z adminem i zobaczymy dalej, co jeszcze będziemy mogli robić. Dobra, ja już jest, ja jestem na spawnie, więc będziemy musieli śledzić widzów. Yy, oni bawią się wszyscy w jednym domku. W ogóle jak chcecie też, to wbijacie na moją grupkę, kupujecie koszulkę za sto pięćdziesiąt robuxów, macie dostęp do tego serwera i możecie razem z moimi widzami się bawić. Yy, Mendi odcinek czy nie? A nagra odcinek czy nie? Jak to <laughs> w ogóle oni się odcinki wdają. Yy, zaraz zobaczę. Ja zobac- muszę zobaczyć tylko... O nie, nie, nie mogę zobaczyć, ile jest na tym serwerze osób, niestety. Dobra, nie mogę zobaczyć. Okej, zobaczcie, to są moi widzowie, oni nawet nie wiedzą, że to jestem ja. <laughs> Dobra, jak zobaczymy, jak ktoś będzie mega grzeczny, to kupimy mu Game Passa. Globalnie. Serwer. Aha, okej, dobra, to kupimy jakiegoś Game Passa, jak ktoś będzie grzeczny. Mam tu trochę Robuxów, muszę je wydać. Yy, to jest babcia Grażyna. Fiorten, najstarsze dziecko. Wujek Fabian. Napiszę do nich. Yy, hej. <laughs> Oni nie wiedzą, że... Babcia Grażyna. <laughs> Ale oni fajnie. Ma nieskończoność pieniędzy. O, trylion złotych na koncie ma. <laughs> Jaki ty bogaci tu wszyscy są. Co jest? Starszy brat. O. Czy będę nagrał odcinek? O, jako pies. Dobra, to ja będę... Będę pieskiem. <laughs> Ojejku, dobra, widzowie, będę pieskiem. <laughs> O nie, będę pieskiem. Dobra, ale to muszę być troszeczkę mniejszym pieskiem. <laughs> W ogóle przygarnęli mnie jako pies do rodziny. O. O, będę pieskiem.
Dobra, jestem. <laughs> Do babci pukać. <laughs> Dobra, jestem w ogóle psem. Co jest? I pół. O, ja, ja, pies do katapulty. Pies do katapulty. Yy, pół. O, dostałem ten w łeb. Co jest? Co jest? Yy. Oj, pukam. Dobra. E, pies cię wziąć pod... <laughs> Co jest? Okej. Najstarsze dziecko, osiemnaście lat, dobra. Ej, gdzie ty mnie zabierasz? <laughs> Oni się pytają, czy mendi nagrał odcinek. Oni nawet nie wiedzą, że ja teraz nagrywam odcinek. E, żadnego odcinka nie nagrał. <laughs> No właśnie, jeszcze nie. Jeszcze nie nagrałem. Dobra, jeszcze nie nagrałem. Ej, o, czemu mnie tu zabierają? Ale widziałem, że wszedł do gry. <laughs> Ciekawe, czy jak... Dobra, zrobimy tak. Zrobimy, widzowie, akcję zaraz. Zobaczymy, co będą pisać. Jak zacznę wyzywać sam siebie i kto mnie obroni, dostaje ode mnie Game Passa. <laughs> Tak zrobimy. O, P K Olka, P K Fiortena i wujka, P K taty. O. O, co jest? Jaki gaming room? Ja chcę w to komputer. Nie wstawiłem żadnego odcinka do tej pory. No, nie wstawiłem, nie wstawiłem. Dobra. P, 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 piątki. Ej, to jakieś muzyki są, ja nie chcę tu muzyki. Proszę, dobra, jakaś muzyka tam leciała, nie chcę. Bo wszedł na chwilę, <laughs> no tak, no wszedłem na chwilę, wszedłem, ale wyszedłem. Ale wiedziałem, że będzie ten. Y. Dobra. O. Ale ciekawe, czy się zgadzam, na przykład, że ja na, sam siebie nie mam na tym koncie w znajomych. Więc no to by było to, że mogliby się zgadać, że ej, ale tu nie mamy siebie w znajomych. Dobra. Yy, hał, hał. <laughs> O nie. Hał, hał. Wuj, no maseny, dobra. <laughs> To nie, to jest najdziwniejsze odgrywanie psa. Kiedyś miałem znajomego, który odgrywał psa w R P, ale no ja nigdy nie odgrywałem psa. Ej, jak oni jeżdżą? <laughs> Za mnie się kundlu, nie! Czemu oni... Czemu oni mnie wyzywają? Gdzie babcia? Nie, osoby wychodzą. To dom dwanaście. Co jest? O nie, babcia wyszła, wszyscy powychodzili. No smuteczek. Wszyscy mi powychodzili. Dobra, zrobimy moją akcję. Będzie mendi? <laughs> O, napiszę se. O, tu duży wzięli. Będzie mendi. <laughs> Nie, przepraszam, nie muszę to zrobić.
Oni, jak oni zobaczą, że ja, go, że ja nie mam sam siebie w znajomych, to sobie podejrzewają, bo nie można wejść na serwer, jak nie ma się mnie w znajomych. Yy, dobra. Yy, dobra, Mendi, Mendi to głupek. <laughs> Dobra, muszę to napisać, przepraszam. Mendi to głupek. <laughs> Zobaczymy, kto mnie zacznie wyzywać, a kto bronić. Pierwsza osoba, która mnie obroni, dostaje jakiegoś Game Passa. Co ty powiedziałeś? <laughs> O nie. Dobra. O nie. O, oni se, oni sobie już pokoje biorą, jak fajnie. Pokój Fiortana i Wojka. Ty powiedziałeś. Kajak. Mendi to debil. O nie, przepraszam, że sam siebie wyzywam. Nie. <laughs> No nie, oni mnie zbanują teraz. <laughs> O, oni mają to gdzieś, że ten. Powiem to jemu. O, powiem to jemu. Nie, nie. Oni, oni wszyscy mnie tu bronią. Piszę do Mendiego na D C. <laughs> Ojejku. Dobra, zobaczymy, czy ktoś do mnie napisze na D C. Ktoś, jak ktoś do mnie to... O nie. Ja też. O nie. O, dobra, dobra, powiem wam gratulacje, naprawdę. A wiecie co, chyba każdemu bym kupił teraz za to Game Passa, tylko ja mam pięćset Robuxów, tylko zaraz zobaczymy. Jakiś bezdogę go wyzywam. <laughs> Ojejku. No to pisz. <laughs> Dobra, niech napiszą do mnie, niech, no, niech napiszą. Niech napiszą, proszę, niech do mnie napiszą. To będzie naprawdę super, proszę. I ja będę na pewno musiał kogoś wynagrodzić zaraz. To pisz. Żeby go usunął ze znaj. Ojej, on nawet, on, <laughs> on nawet nie ma. No nie, nie, nam się nie mamy w znaj. O nie. No i piszę. Jest kur... <laughs> Nie. O kurczę, wszyscy stanęli obronie. Ej, naprawdę, każdy, kto tu teraz pisze na tym czacie, naprawdę bardzo dziękuję, jesteś naprawdę mili. Ej. Y, jaka reszta? <laughs> Dobra, jej, dobra, nie. Ej, sorry, to się włączyłem na jego, <laughs> na jego kanale. Oni, oni będą do mnie pisać. Dobra, Olo, dobra, zrobimy tak. Y, co by tu zrobić takiego fajnego, żeby... To kto tu mnie stanął w obronie? Skibidi Sigma, Olo, Bubek. Dobra. Takie coś po sto Robuxów jest tutaj. Yy, konie ile są? Konie. O, konie byśmy wysłali. Olo, damy Olo konie. Dobra, Olo damy konie. Bo mnie bronił. Dobra. Olo damy konie.
Penthouse'y damy... Oj, nie mi, tylko Bubekso... O nie, nie ma tutaj. Premium... Wszyscy tu już mają Game Passy. Yy... Ej, tu oni Game Passy mają. Naprawdę chciałbym kupić Game Passa, nie mogę. Oni mają wszystkie Game Passy! Ej, no to ja nie mogę nic kupić. Chciałem ich wynagrodzić. <laughs> Nie. Yy... <laughs> No nie, no chciałem kupić Bubeksowi i temu y, Game Passy, ale widzę, że oni mają. Ale bardzo dziękuję, naprawdę. Yy, tutaj na pewno będę to pamiętał. Dobra, to Olo, bo gra z nimi, to Olo, mam nadzieję, że reszta się nie obrazi. Olo, ty masz penthouse'y. Yy, co by tu zrobić dla ciebie, Olo? V I P-a masz, widzę. Co by tu jeszcze dla Ola zrobić? No Olo ma najlepsze Game Passy. Dobra, nie ma łódek, masz łódki. Olo. <laughs> Dobra, Olo, masz łódki. Yy, a reszta no ma Game Passy. Proszę bardzo. <laughs> Ej, dziwne to, dobra. Yy, bardzo dziękuję reszcie. No niestety chciałem kupić reszcie też Game Passa, ale mają. <laughs> Więc na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka i wbijajcie na kanał Mendik.